Witam bardzo serdecznie. Zapraszamy do oglądania.
Okun Tiran, <laughs> thank you. You are a very good baby. You my baby, yeah?
Mhm. Zapraszamy do oglądania, zapraszamy do oglądania.
A witam bardzo serdecznie.
Witam bardzo serdecznie.
O, jak ładnie. You speak, tak o, to you speak Thailand, you speak Khmer, you speak Polish, you speak English very well. Yes?
Mm.
You very hot today. O, <laughs> jak sobie fajną zrobiła tę. Okej. Okun Tiran, thanks so much.
Mm.
Jest sensacja. Jest. Dwa, dwa kurczoki. Dwa kurczoczki wyszły z jajka. Nie wiem, bo te dwa, dwa są, dwa widać, a nie wiem, czy, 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 czy nie ma więcej. Zaraz ją podniosę. Ładny jeden czarniutki. Zaraz zobaczymy. Są dwa, jeden wychodzi. Jeden wychodzi, widzę. Jest tu jeden ten. To, <coughs> to zaraz wy... <coughs> zaraz wyjdzie. He? What?
What the?
What you want?
Mm-hmm.
Huh?
I don't know.
What you want? You ready to school?
No.
No ready. You don't like school, yeah?
Yeah.
Better if better stay to in home, yeah? In home, Pursat, gaming, yeah, this is good.
Yeah. Yeah.
School, no. Because no Pursat in the school, yeah?
No. Yeah. Yeah.
<laughs> Oh, sorry. The school is very important, very important.
No.
<laughs> What you want, my baby?
Zapraszamy do oglądania prahok.
<laughs>
Witam bardzo serdecznie. Prahok.
NomPoy przyszła, zobacz, chodź, zobacz kurczaczki, chodź. Baby chicken, let's come. Come, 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 see, look. You see?
No.
You see?
No.
Baby. No, come, let's come.
No, no musi tu wejść. Czekaj, ci pomogę.
Wait a minute.
No, look, up. Look. You see?
Oh, baby.
Baby chicken. Wow, very nice, yeah? Oh, very hot. No hot? You don't like chicken, I know.
No.
One is no good.
What is it?
I don't know. <laughs> Chodź. Ale radość, ale radość, nowy. No to już tak, jak dzisiaj trzy wyjdą, bo ten jeden tam się też wykluwa, to dzisiaj jak trzy, no to jutro powinny być, jutro powinny być następne, no. No i one teraz tak szczególnie gdakają, tak. E, no one, i ja właśnie teraz nie wiem, co to będzie, jak one wyskoczą, jak one wyskoczą z gniazda, młon, młon, to co to <laughs> będzie? Co to będzie, jak się rozejdą tutaj po rejonie? <laughs> No boy, no bo, o, i, i Kikuś, zobacz, Kikuś się popisuje.
You, no, no, boy. No.
<laughs> Kikuś zobaczył, że jakaś radość jest w domu i, i też przyleciał tutaj się popisać. Ja tu też jestem. <laughs> Kikuś, ja też cię chcę się zaznaczyć. Ja tutaj też jestem, no. <laughs> Boy, I'm, I make, come I'm show you. I'm show you, I make it for you. Śniań. Uh, uh, this one, look, come show. You eat this? Kukurydza, biała, biała kukurydza, to nie jest żółta, tylko to jest biała.
No.
I ja ją teraz będę ten, ja ją...
No.
This one is very ćniań.
Hey!
Yes!
Barang good.
No barang, this is Khmer food.
Barang.
No barang, no.
Barang.
You barang, you half barang and half Khmer.
No boy.
Because your papa is barang and you Khmer. So it's half and half.
No boy. No.
<laughs> What, you Khmer or Thailand?
Thailand.
Thailand or, uh, or Barang? Tik tik you Barang, because you living, papa is Barang.
No, Papa, come on.
<laughs> Papa Khmer, no. No papa, no Khmer. No i to jest takie fajowskie właśnie. Takie, to są te chwile takie, e, tak, że chodziłem, że tutaj łaziłem, a tu nagle patrzę, a tu nowe, nowe kurczaczki. No takie niby nic, bo to jest takie, no kurczak się wyląkł. No dla mnie to jest takie bardzo, no bardzo fajne, no tak bardzo fajnie mi się zrobiło.
Będę czekał teraz na ten, będę czekał teraz na następne. No tutaj to będzie trochę kłopot. Będzie kłopot, bo tamtych kurczaków będzie. Na razie są trzy. A jajek jest, jajek zaraz dwanaście i cztery, szesnaście. szesnaście jajek, ale najprawdopodobniej wszystkie się nie wyklują, no. Teraz ten trzeci się wykluwa, no najprawdopodobniej wszystkie się nie wyklują. No bo to wiadomo, że są czasami tam nie, nie ten, nie wypały. Ale będzie, będzie tego sporo, no niech będzie nawet dziesięć, no to już będzie zamieszanie, no. Będzie zamieszanie, jak one zaczną wyskakiwać wszystkie z tego kurnika, bo te, bo te gniazdo ono jest dość wysoko. I jak one, one zaczną wszystkie <laughs> wyskakiwać, to będzie problem, ale znaczy nie będzie to wielki problem, bo są dwie matki, bo te dwie matki siedziały, także jedna być może będzie tak, że jedna będzie dosiadywać te jajka, a jedna będzie chodziła z tymi kurczakami albo razem, no nie wiem, no trudno mi powiedzieć, to jest natura, także to, tego się nie, nie da rady tego przewidzieć, jak to, jak to będzie, nie? No ja już tak za bardzo, coraz mniej się staram ingerować w to, żeby one, żeby to wszystko tak naturalnie, naturalnie się rozgrywało. No tego kurczaka już z tą, z tą, z tą kurą, co ma tego jednego, no już ja już je puściłem, oni chodzą sobie tutaj po rejonie. Widziałem tak rano, rano ona śpi pod kurnikiem, no bo ten, ten mały kurczaczek, on do kurnika nie wejdzie jeszcze, jest za mały. No i ona śpi z nim na tym, na, pod kurnikiem, siedzi na nim, po prostu go pilnuje, no. No być może, że będzie wszystko okej. No to jest tak, że po prostu zostaną silniejsze. Jak będą słabe, to słabe to od, odpadną, bo już miałem, widziałem taką sytuację, że prowadzała kura e, kurczaki, kilka kurczaków, jeden taki słaby zostawał w tyle, zostawał i w końcu, i, i w końcu on gdzieś tam odszedł na bok i, i, i ten, już więcej się nie, nie pojawił. Także zostają tylko te silniejsze. No tak jak natura. Natura tak chce, no. No ja tu jeszcze, jeszcze chciałem dodać, jeszcze chciałem dodać tutaj awantura wśród kur. Odnośnie wczorajszego filmiku ja mówiłem o tym, o tym umeblowaniu, o tych, tym stylu y, mieszkań y, tutaj tych khmerskich. Ja o najbardziej takiej istotnej rzeczy zapomniałem powiedzieć, czyli o wilgotności tutaj. I tu jest bardzo duża wilgotność. Jeśli na przykład są jakieś ubrania czy coś w domu i one na przykład są poskładane i nie ma dobrej, dobrej wentylacji, to po prostu wszystko zaczyna gnić, pleśnieć i gnić. Jest tak potężna wilgotność. Wczoraj e, e, ja akurat tutaj, bo ja to, ja to tam nie mam prawie w ogóle ciuchów, to mi to tam nie przeszkadza, ale e, Wszystkie te ciuchy, które tutaj są, które ma NomPoy, to one wiszą raczej na wieszakach. I jest, i, i ten pokój, a poza tym ten pokój, co ona ma, to on jest taki przewiewny, bo tam ona sobie włącza klimatyzację i cały czas wiatrak chodzi. I tam jest przewiew i tam akurat nie, nie, nie zachodzi jej to pleśnią. Ale jak jest takie pomieszczenie nie bardzo, nie bardzo yy, takie wentylowane, bez klimatyzacji, to po prostu pleśnieją. Ja, ja tutaj u siebie widziałem, tam w salonie, ja nie pamiętam, coś tam zostawiłem, jakiś pasek taki, pasek skórzany czy coś, to on po prostu się biały cały zrobił. Ehm, a poza tym jeszcze wczoraj mi koleżanka też do mnie napisała, bo ona akurat obejrzała, ona tutaj mieszka też, yy, obejrzała filmik i jeszcze właśnie mówiła, że, że zapomniałem dodać o tym, ja też wspominam. No ona mi mówiła, że ona w, w, w szafkach kuchennych, ona ma właśnie tak zrobione, że są szafki kuchenne zamykane na dole, to mówi, że wszystko jej tam w kuchni, w kuchni jej wszystko po, po ten, popleśniało. Także to jest takie najbardziej istotne, dlaczego jest ta, ta taka, ten taki minimalizm tutaj. Yy, ma, mają szafy tutaj, mają w szafach, ale to są odpowiednie pomieszczenia, one są odpowiednio wentylowane i yy, że tam nie... No oni po prostu wiedzą, no oni wiedzą, co robić. I tutaj na przykład taka pani, co obok mnie mieszka, no to ona w ogóle nawet w domu nie trzyma ciuchów, tylko wszystko ma, wszystko ma na wieszaku przed, ma taką szafę zewnętrzną i wieszaki i one wiszą na zewnątrz cały czas te, te ciuszki. Także to tyle jeszcze odnośnie, odnośnie wczorajszego, no że nie dodałem, no przepraszam, że nie dodałem, bo to było takie bardzo istotne też. No i następna sprawa, następna sprawa to jest te kurczaczki, co pokazywałem, się wykluły, nie wiem ile, teraz na razie nie zaglądałem, ja przyjechałem sobie zrobić kawę, bo zawiozłem NomPoy tam do tej, do angielskiej szkoły, przyjechałem sobie zrobić kawę. Hmm. No i byliśmy z Lechem, byliśmy z Lechem y, <coughs> kupić tam parę rzeczy potrzebne do, do zrobienia tego kurnika, także jutro, y, jutro będziemy ten, y, klepać taki mały, taki specjalny kurniczek dla, <coughs> to będzie ty-, tylko i wyłącznie dla matek y, z dziećmi. Jeśli będą jajka, to też tam będą jajka niewyklute. Także jutro to będziemy robić, bo tutaj jednak, tu jednak to jest kłopot, no bo one są tutaj <coughs> wysoko i ten kurczaczek już jak, jak wyskoczy z tej klatki na ziemię, to no on już tam nie wejdzie z powrotem. A chcemy zrobić tak w ten sposób, żeby, żeby była też możliwość yy, wejścia tego kurczaka z powrotem. Muszę takie, bo tutaj o, takie, tą drabinkę, co ja mam, no to to jest tylko dla starszych kur. Mały kurczaczek yy, nie, nie, nie wejdzie, taki jak który, który jest teraz tutaj z tą kurką, to on nie, on, on nie wejdzie.
No on łazi, no i jednak on się uratował. Łazi cały czas z nią, ona za, za daleka, y, daleko do, od kurnika nie odchodzi. Y, dziobie tutaj, dziobie, poka-, pokazuje mu, jak, y, jak, jak się, jak jakiś większy kawałek, to rozdziobuje mu i on chodzi cały czas przy niej. Także najprawdopodobniej się utrzyma, bo ona za daleko nie odchodzi od tego kurnika. Eee, przy cup, tutaj wieczorem ona, ona się kładzie, znaczy się przycupuje na, na ziemi i ten kurczaczek tam pod nią wchodzi i, i ona, ona go pilnuje. Także jutro startujemy z tym, startujemy z budową nowego domku dla, dla kurek. To będzie tutaj, tutaj w tym miejscu. Tu, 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 tu gdzie jest ta ściana, tak tutaj od, od schodów do, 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 do tej, no, do tego bananowca. No także, no bo, no bo jest, to jest kłopot, jak te kurczaki wyskakują z tej kla-, z tego gniazda, to ta kura nie wie, co zrobić, nie wie, czy ma na jajkach siedzieć, czy pilnować tego kurczaka. <coughs> Chociaż teraz są dwie matki, to może one jakoś tam se rolę podzielą, że w razie jak któryś wyskoczy, to jedna pójdzie, a druga będzie siedziała na jajkach, ale nie wiadomo, jak to jest, bo nie wiadomo, trudno. E, trudno, trudno przewidzieć, no to jest natura. Ja, e, ostatnio jak widziałem, to dwie kury razem, razem chodziły, o-, obydwie chodziły razem z tymi kurczakami, a jajka były, a jajka były w tym, e, w koszyku. A więc zapraszam na wioch-, do mnie na wiochę. Jeśli ktoś chce przeżyć naprawdę egzotyczne, egzotyczne wakacje, czy egzotycznie sobie pomieszkać u mnie, e, na wiosce, w moich bambusowych domkach, to bardzo, bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Tak to wygląda z zewnątrz. Świeżo zrobiony płotek. No i tutaj tu włączam, e, reklamę moich, e, moich domków. W domkach jest wszystko to, co, wszystko to, co potrzeba. <clears throat> Jedynie otoczenie jest wiejskie. Otoczenie jest, jest takie typowo wiejskie. E, domki są, domki są, e, takie ba-, bungalow drewniane. Jest sporo też, jest sporo też murowanych, ale, ale generalnie to jest wiocha i tutaj jest dużo, e, dużo takich, e, tych drewnie, drew-, drewnianych, e, domków. No mój akurat jest, mój akurat jest murowany, no ja już się tutaj wprowadziłem, już tutaj mieszkam, także tu jest, o, o, tu jest taka, tu jest taka ścieżynka do, taka ścieżka do, hello, <laughs> tu jest taka ścieżka do, do, do sąsiadów, tam sąsiadka, y, z dzieciaczkiem się bawi, no i no, wioska, no wiocha, wiocha, no. <laughs> Bananiki, bananiki rosną.
No, także puszczam ten, puszczam filmik taki reklamowy, dwa filmiki takie reklamowe z, z mojego małego hoteliku. No, zaraz będę, zaraz ten, zaraz jadę po, po NomPoy, bo już jest przed szóstą. Już ją ten, ona dzisiaj zmęczona trochę była, taka smutna trochę wyszła ze szkoły, zmęczona. No, ale zaraz, zaraz przyjedzie, zaraz jak ona, ona, ona to jest taki domownik. Ona szybko, szybko do domu, papa, go home, go home, go home. Domownik taki typowy i ona się dobrze tutaj, ona się tutaj bardzo dobrze czuje.